Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na gorliwość Twojego ludu, sprawa, by opanowując swoje ciało przez wstrzemięźliwość, odnowił ducha przez pełnienie dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, cześć. Witam Was już, to już ósme spotkanie, więc spotykamy się już cały tydzień przez ten Wielki Post. Idziemy wspólnie do Jerozolimy. Dziękuję Wam bardzo za to towarzyszenie, że jesteście. Bardzo w ogóle jestem ciekaw, to jest od początku. Jakbyście może chcieli napisać albo gdzieś w prywatnej wiadomości, albo gdzieś w komentarzu, no to był, byłbym tak wdzięczny na przykład, że ktoś idzie od początku i, i jest cały czas, stara się każdego dnia to słowo słuchać. Bo przede wszystkim chodzi tu o spotkanie ze Słowem, nawet nie tyle z tym moim komentarzem, ono ma być pewną prowokacją, pewną propozycją do tego, żebyście korzystali, żebyście też spotykali się z tym, co nam daje liturgia danego dnia. Dlatego też rozpoczynamy nasze spotkanie od modlitwy, od kolekty, od tej modlitwy dnia, która zbiera te wszystkie modlitwy, bo ona nas ustawia na Słowo Boże. Dzisiaj w pierwszym czytaniu i Ewangelii słyszymy o takim bohaterze, który ma na imię Jonasz. Pan Jezus mówi, że nie będzie żaden znak dany nam oprócz znaku Jonasza oraz mówi też, że tutaj jest więcej, tu jest coś więcej niż Jonasz. No i w pierwszym czytaniu słyszymy z Księgi Jonasza historię tego człowieka, takie drugie powołanie, kiedy słyszymy, że Pan Bóg po raz drugi przemówił do Jonasza, w takiej wersji Biblii Pierwszego Kościoła, którą wam serdecznie polecam, nie mam teraz pod ręką, to tam pięknie jest przetłumaczone, że słowo Pana po raz drugi przybyło do Jonasza. Słowo, Słowo Boże, które idzie, które wędruje razem z człowiekiem, które nigdy nas nie opuszcza, nie nas nigdy nie zostawia. Bez już szczegółów, może bez historii Jonasza, bo pewnie ją znacie. W ogóle polecam wam dzisiaj nawet, żeby się może zapoznać, może nawet poświęcić te kilkanaście minut na lekturę tej księgi i historię tego człowieka. Ale chciałbym się skupić, szukając, skoro Pan Jezus mówi, że mówi w ogóle pokolenie zepsute, bez w ogóle pokolenie przewrotne, nie będziecie mieć innego znaku. Daje Pan Jezus w ogóle jeszcze drugą osobę, bo jeszcze daje za wzór królowę Saby, no ale też mówi, że ludzie z Niniwy staną przeciwko temu pokoleniu, czyli też przeciwko nam teraz, dzisiaj, i nas potępią, nas będą osądzać, ponieważ oni uwierzyli dzięki nawoływaniu Jonasza, bo wiemy, że Jonasz po takim nawróceniu, moglibyśmy to powiedzieć, po wyrzuceniu przez potwora morskiego na brzeg rzeki, na brzeg, na brzeg morza właściwie, idzie przez Niniwę trzy dni i mówi jednozdaniowe kazanie. Tylko jedno zdanie, takie, takie se, ale cały czas powtarza to przez całe trzy, trzy dni, jak mantra. Nie? Pewnie niektórzy mówią, ucisz się, no już wiemy, ale on z wielkim takim przekonaniem i taką determinacją i wiernością mówi jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa będzie zburzona. I chciałbym się skupić na takich dwóch cechach, bo myślę, że ta Ewangelia i prorok Jonasz i królowa Saby może nas czegoś ważnego nauczyć w Wielkim Poście. Dla mnie to dzisiaj takie było takie oświecenie, takie światełko w tunelu na to wszystko, bo tą historię Jonasza na różne już elementy rozważałem. Gdyby ktoś chciał więcej posłuchać, to zapraszam Was na bloga. Tam jest też homilia w tym prawym pasku, jak wyjdziemy. Na telefonie jakoś to inaczej, bo na samym dole jest. Są nagrania z homilii wygłaszanych w styczniu, na przełomie stycznia, od stycznia do, do, do połowy lutego, czy tam do początku lutego. I homilia trzeciej niedzieli zwykłej. To tam więcej coś o Jonaszu mówię. Ale tak sobie dzisiaj pomyślałem. Znak Jonasza, znak, dzięki któremu, albo przez którego Niniwici się nawrócili. Niniwici, mieszkańcy wielkiego, potężnego miasta asyryjskiego. I oni zobaczyli ten znak. Oczywiście to jest ten znak nawrócenia, tak do brzegu. <laughs> Właśnie tak mówiąc o Jonaszu, to tak do brzegu. Dla mnie to było takie dzisiaj światło, kiedy, kiedy rozważałem to słowo, że Jonasz był całkowicie przesiąknięty tą sprawą, w stu procentach był jakby autentyczny i nie liczyło się dla niego w tym momencie nic, ale to absolutnie nic, tylko to kazanie, które głosił, to jedno zdanie. I to pragnienie wypełnienia posłannictwa Pana Boga. Na początku taki nie był. On uciekał, chciał uciec do Tarszisz, motał się, kręcił przed Panem Bogiem, ale przeżył taki, takie nawrócenie na dnie morza, byśmy to powiedzieli, wypowiedziawszy jedną z piękniejszych modlitw, jakie w Biblii mamy. Polecam właśnie, żeby, się, żeby też tą modlitwą się pomodlić, podzielić. Kiedy może jesteśmy na jakimś takim dnie, to warto na takim dnie czytać tą modlitwę Jonaszową. I, i właśnie Jonasz idzie takim całkowicie stuprocentowym zaangażowaniem w to wszystko, co robi. I to dla mnie jest pierwsza wskazówka, żeby przeżyć Wielki Post. Wchodzimy jakby te kolejne już kolejne dni i jakby ten tydzień już się zatoczył.
Żeby dać wszystko, żeby ten Wielki Post przeżyć na sto procent. Nie? Słuchajcie, tak się fascynujemy, może i fascynujemy, podziwiamy, nie podziwiamy, lub niektórzy nie podziwiają. Kiedy patrzymy na islam, patrzymy na muzułmanów, patrzymy na ten ich Ramadan, ja tak w ogóle patrzę, no czterdzieści dni postu. Wiemy, wiadomo, że oni tam od zachodu do wschodu słońca yy, nie, nie muszą pościć i, i zazwyczaj nie poszczą, ale czterdzieści dni poszczą. Radykalnie od wschodu do zachodu słońca, nie? I to jest tak, że nawet powiedzmy, to się też odnosi na ich kulturę, że kiedy są te kraje typowo islamskie, gdzie islam jest religią narodową, to nie ma, że ktoś go-, z gości przyjedzie i nie będzie pościł. Nie, wszyscy mają pościć. Nie? My chrześcijanie to mamy różnie. No, to jest na przykład, nie wiem, Wielki Piątek, wystarczy przejście. Dla mnie takim pierwszym szokiem było jakiego młodego chłopaka, kleryka, kiedy byłem na praktykach pastoralnych w Gliwicach po piątym roku i pamiętam, Wielki Piątek poszedłem się przejść i zobaczyłem te stoiska z, z tymi, z tymi rożnami, z kurczakami, że ludzie, że ludzie to zamawiali i jedli, szli przez ulicę i mówię, jak Wielki Piątek? No takie było wtedy takie zburzenie takiej mojej pewnej takiej wizji polskiej, katolickiej. No właśnie, że nawet mówię, jak, nie, nie są w stanie uszanować takiego dnia. Jonasz był stuprocentowo przekonany i zaangażowany w stu procentach w to wszystko, nie? Bez cienia jakichś wątpliwości. I myślę, że ludzie dlatego się nawrócili, bo zobaczyli człowieka zupełnie przekonanego. Pewnie gdyby Jonasz za pierwszym razem poszedł do, do Niniwy, to by poszedł jako taki niewolnik, nie? Z niewolnika nie ma pracownika. I mógłby głosić piękne kazanie, ale ludzie mówią, pięknie mówi, ło, super kazanie, nie? Takie, jakiś taki schemat homiletyczny, ale nic z tego by nie było. My często tak głosimy w kościele. Nie? Często, często tak głosimy. I bez przekonania, może nawet i bez wiary. Nie? Pamiętam rozmowę z jednym z moich współbraci, yy, <laughs> byłych proboszczów, już nieważne gdzie, gdzie, gdzie ten współbrat powiedział, że przecież ludzie i tak nie słuchają tych kazań, tych rekolekcji, przecież to i tak nie zmienia nic w ich życiu. Nie? To jeżeli my z takim przekonaniem idziemy w świat, no to pogratulujmy sobie. Nie? Pogratulujmy sobie tego naszego głoszenia. Jonasz głosił z przekonaniem, ale to nie tylko chodzi o głoszenie, to co przeżywał, to co mówił, on dał się, on by się dał w tym momencie pewnie za to pociąć, rzucić w ogień. Wiemy oczywiście z dalszej historii, że on potem się załamał, bo, bo myślał jednak, że Pan Bóg może jednak się nie zlituje i się załamał tym, że się zlitował, się wzburzył, był pełen zazdrości. Ta historia kończy się bez zakończenia, ta księga nie ma, nie ma zakończenia, możemy różne historie snuć. Ale właśnie, chodzi o to pierwsze, żeby poprosić Bożego Ducha, tak dzisiaj mocno zawołać w głębi swojego serca na modlitwie, żebyś był w stu procentach zaangażowany w ten post, żeby ten post był taki post, post. Nie, że tam trochę, tam może coś zrobię, czy nie zrobię, może coś tam mam postanowienia, ale że to by był taki konkretny. Ja wam szczerze się przyznam, że kilka, przepraszam bardzo, że kilka rzeczy, których Które gdzieś tam odczytałem w swoim sercu na ten Wielki Post, podjąłem. Kilka rzeczy już po tygodniu mi odleciały, zostały oczyszczone i jeszcze nie, do niektórych nie zdążyłem jeszcze dojść, niektóre już poleciały, ale też jakby widzę, że przez to też, znaczy zostaje to, co najważniejsze, nie? Zostaje też to, co, to, co zostaje też w mojej relacji z Panem Bogiem, nie? Oczywiście to, o tym też nie trzeba mówić, nie? I trąbić dookoła, bo to ma być, to też, też chyba mówiłem w Środę Popielcową, niech to będzie tylko w takim intymnej relacji pomiędzy tobą a nim. I to jest pierwsza rzecz. A druga sprawa to historia królowej Saby. Odsyłam, to jest pierwsza, bodajże pierwsza księga królewska, dziesiąty rozdział. Królowa Saby, bardzo bogata kobieta, królowa, yy, zamieszkująca, no Saba to jest gdzieś mniej więcej, dzisiaj mówią bibliści, prawdopodobnie Jemen, czyli też dzisiaj bogatym, dla bogaczy i milionerów teren. Ona była, no, słynęła z wielkiego bogactwa, ale usłyszała, że jest jakiś król, na któremu na imię jest Salomon, który słynie z mądrości, który niesamowicie doradza. I kiedy wybrała się w podróż do niego, bo chciała go niesamowicie poznać, po prostu no wszystko no, na drugi koniec świata by pojechała, żeby go poznać, wzięła ze sobą wszelkie bogactwa, wszelkie kosztowności. I potem nawet jak już po spotkaniu mu to ofiarowała tam ileś ton złota, srebra, różnych jakichś tam drogocennych kamieni i przypraw i jakichś tam drogocennych, jakichś tam materiałów drzewnych czy drewnianych, jakokolwiek, no po prostu wielki, wielki przesyt, no bogactwo, nie? To jeszcze wróciła do domu i jeszcze dosłała jeszcze, jeszcze więcej. I to dla mnie druga wskazówka. Żeby, teraz tak, czyli to co pierwsze, chcę przeżyć ten Wielki Post maksymalnie i teraz maksymalnie najlepiej. Co jest moim bogactwem, to jestem w stanie dać na ten Wielki Post Panu Bogu. No. Co jest takim moim skarbem, którym chcę obsypać Pana Boga? I tu nie chodzi znowu o ilość, ale chodzi o tą jakość. Tego mojego serca, mojej miłości. Bo pewnie tym skarbem, tą miłością przede wszystkim dla nas to jest miłość, nie? Żeby w ten Wielki Post dać maksymalnie miłości, maksymalnie serca. To jest to, co będziemy czytać w Wielki Poniedziałek o, o Marii, która rozbija olejek bardzo drogiego olejku nardowego. Nie, nie narodowego, tylko nardowego, nie? Na który prawdopodobnie trzeba było cały rok pracować, nie? Taka średnia, taka krajowa. I taka razy dwanaście, więc przynajmniej kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy taki olejek kosztował, ona go rozbiła. Dla Jezusa mogła to zrobić. Więc co ja mogę takiego zrobić drogocennego, takiego rzeczywiście szalonego, w czym wyrażę moją miłość do Pana Boga w tym Wielkim Poście? Nie?
Niniwici staną przeciwko nam, bo oni się nawrócili. Oni byli w stanie zrezygnować ze wszystkiego, dlatego żeby, żeby Pan Bóg się nad nimi ulitował, czyli chodzi o litość, o miłość, o miłosierdzie, żeby doświadczyć miłosierdzia Pana Boga. Oni pokazali swoje serce, zrezygnowali ze swojego takiego czczego życia, nie? Takiego życia tylko dla, dla jakichś, dlatego, żeby mieć. Zrezygnowali to wszystko dla Pana Boga. Z czego jestem w stanie zrezygnować? Ile w to daje miłości? Nie, nie jest takim, no, takim miękkiem, nie? Takim, że kurczę, zacisnę, zacisnę zęby, tylko to robię z ochoczego serca. Niech to będzie wskazówka na ten Wielki Post, na ten znak. Yy, na ten znak, bo w tym znaku też, żeby rozpoznać, że to wszystko jest dla Chrystusa, nie? Dla Chrystusa. Dla Niego to wszystko robię i przez Niego. Kochani, tego Wam życzę, niech na tym, na to niech nam Pan Bóg pobłogosławi. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.